Halo, halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy testować sobie sprzęty. Dzisiaj mamy sprzęt od Kruxa. Ostatnio składaliśmy fotelik, który na nim sobie teraz siedzę, jest mega wygodny, mega spoko i będzie to fotel, który będzie służył przy moim drugim stanowisku, jak i również dzisiaj będziemy testować sprzęt na moje drugie stanowisko, jak i również, to jeszcze nie koniec informacji, będziecie mieli możliwość wygrania takiego zestawu, jest to klawiatura plus myszka. Wystarczy, że napiszecie w komentarzach, dlaczego to wy powinniście wygrać, jak i również możecie napisać o waszej ulubionej postaci z gry, jakąś ciekawą historyjkę. No i najlepsza historyjka właśnie dostanie ode mnie zestaw, moi drodzy, myszka plus klawiatura od Kruxa. Dzisiaj przyjrzymy się modelom krux Solar RGB. O Jezu, krux Solar RGB, czyli klawiaturka. Kolejna rzecz to będzie krux Thorn, czyli, moi drodzy, myszka. Kolejna myszka tutaj jest do przetestowania, jest to krux Beam, którą sobie sprawdzimy. Kiedyś te Kruxy myszki już testowaliśmy, ale dzisiaj dla przypomnienia też to poruszymy, pootwieramy sobie i zobaczymy, co ciekawego tam będzie. Do tego mamy jeszcze podkładkę pod myszkę krux Space XXL. Jest to największa podkładka pod mysz, jaka jest aktualnie chyba dostępna. Do tego mamy, moi drodzy, kolejną klawiaturę, jest to krux Meteor RGB do przetestowania, jak i również mamy obudowę krux leda, która się mniej więcej tak prezentuje, jak tutaj będziecie mieli na takiej przebitce. No i dobra, moi drodzy, na starcie weźmiemy się za podkładeczkę. O Jezu, trochę mam zakurzone tutaj biurko. Na podkładeczkę od Kruxa Space XXL, żeby to wszystko ładnie później sobie na tej podkładce rozkładać, więc tak się ona mniej więcej tutaj prezentuje. Psztryk, otwieramy. Fajna podkładeczka, ludzie, nie ślizga się w ogóle na biurko, jak możecie zauważyć. Twardo tutaj leży, nie będzie problemu tutaj z przemieszczaniem się jej. No i czy ja tutaj będę miał miejsce na tę podkładkę? Tutaj stoi aktualnie obudowa, którą będę wykorzystywał później w przyszłości, moi drodzy, do drugiego komputera, do drugiego stanowiska, o którym wam mówiłem. Czyli tutaj będzie drugie stanowisko moje gamingowe i na tym drugim stanowisku będziemy, ludzie, nagrywać różne sobie materiały. Tu jest myszka jeszcze z pierwszego komputera, bo tutaj będzie drugie stanowisko i tak to się mniej więcej będzie prezentowało. Ja wam później to pokażę jeszcze, jak to wszystko będzie wyglądało na materiałach. No i na starcie bierzemy się za otwieranie, moi drodzy, klawiatury krux Solar RGB. Więc pyk, pyk, pyk. Sobie tutaj to szybko odczepimy. Co te tasiemki jeszcze? Czym ja te tasiemki otworzę? Mam, że najlepiej przecina się tasiemki tym takim kolcem do wyciągania kart SIM z telefonów, bo patrzcie, przeciągacie sobie delikatnie raz, tutaj mamy drugą tasiemkę, pyk, drugi raz, tutaj mamy trzecią tasiemkę, psztryk i pyk. Otwieramy aktualnie klawiaturę krux Solar RGB. W środku, czekajcie, czy ja wszystko tutaj poprzecinałem? Chyba wszystko. Teraz wyciągamy tutaj sobie to, pach, pach. No i patrzymy, co tu w środku znajdziemy, nie? W środku powinna nam się znajdować klawiatura. Jest klawiatura ładnie zapakowana. Troszkę miałem to na odwrót dane, teraz jest tutaj dobrze. I tak, wyciągamy klawiaturkę, zobaczmy, co ciekawego się, jak ono tutaj wygląda. Mamy ją zapakowaną w ładnym takim jakby pokrowcu. No i teraz, ludzie, wyciągamy naszą klawiaturkę krux Solar RGB. Tak się mniej więcej ona nam tutaj prezentuje. Nie wiem, czy ją dobrze widać, czy dobrze mam wykadrowany aparacik. W środku mamy oczywiście reklamkę Kruxa. Jeżeli chcecie, to zapraszam Was jak najbardziej. No i do tego mamy, ludzie, instrukcję obsługi, która mnie no na razie nie interesuje, więc odkładamy to na bok, klawiaturkę sobie podepniemy i lecimy z kolejną rzeczą do otwierania. Klawiatura prezentuje nam się w taki sposób, powiem wam, że wygląda ona naprawdę, naprawdę mega, mega spoko. No ale ma już, widzę, że jedną opcję taką, która wielu osobom by się mogła nie spodobać, bo mamy oświetlenie tutaj RGB, ale nie możemy zmieniać jakby poziomu tego oświetlenia. Możemy jedynie tylko sobie, ludzie, je ściemnić lub wyłączyć, albo włączyć tryb oddychający, czy też, moi drodzy, stały, jeżeli chodzi o podświetlenie. Ale wygląda ono naprawdę mega mocno. Jeżeli ktoś nie jest potężnym fanem LEDów, no to jak najbardziej z wyglądu wam polecam. No i moi drodzy, kolejna klawiatura, jaką testujemy, jest to klawiatura mechaniczna krux Meteor RGB. Przedtem testowaliśmy membranówkę, otwieraliśmy membranówkę, teraz czas, ludzie, na mechanika. O Jezu, pudełko mi się tutaj zagięło. Otwieramy, no i w środku, podobnie jak w poprzedniej klawiaturze, mamy w takim ładnym jakby, ładnej takiej gąbce, czy jak to się nazywa, folii, zapakowaną klawiaturę, że się tutaj nic nam nie popsuło, wszystko ładnie jest zabezpieczone. No i w środku znajduje się, ludzie, nasza klawiaturka, mechaniczna klawiatura krux, to jest krux Meteor RGB. No i to sobie dajemy na bok. W środku oczywiście mamy, o, jedna z najfajniejszych rzeczy. Jest to takie jakby plasticzek do wyciągania switchy, zaraz wam zaprezentuję, jak to działa. I oczywiście instrukcja, wszystko ładnie zabezpieczone, pudełko dajemy na bok. I tak się prezentuje ta klawiaturka tutaj w całej, ludzie, okazałości. Jeżeli chodzi o RGB podświetlenie, już sobie ją wpinamy. Oczywiście od Kruxa mamy tutaj taki mouse bungee, no i dzięki temu możemy sobie właśnie wpiąć te klawiaturki szybko pod ręką. Jeżeli chodzi o oświetlenie RGB, jest troszkę słabsze niż w poprzedniej klawiaturze, ale mamy więcej tutaj funkcji do zrobienia, nie? Możemy sobie zmienić tempo, możemy sobie tutaj pozmieniać na przykład tryby oświetlenia, jak i również mamy tutaj wiele trybów tych RGB. Więcej ją słychać. Wygląda naprawdę mega spoko, podkładeczka pod klawiaturę, pod nasze ręce, więc niegroźny nam tutaj zespół cieśni nadgarstka. Jak najbardziej klawiaturka, powiem wam, że na plus. No i co? I lecimy sobie z myszkami. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o myszki, jest to krux Thorn i krux Beam. Te myszki już testowałem na moim kanale i link oczywiście do filmów z testami znajdziecie w opisie, jak najbardziej was zapraszam. Ogólnie jeżeli chodzi o sprzęt Kruxa, ludzie, zawsze jak najbardziej na plus był i jest mega, mega spoczko, co mogę pochwalić. Link oczywiście do wszystkich sprzętów znajdziecie w opisie, jak i również link do sklepu. A my się, moi drodzy, bierzemy za testowanie. Ja do testów sobie przygotuję dzisiaj, ludzie, myszkę krux Thorn którą sobie w sumie otworzymy, bo będziemy mieli ją do testów. Jak i również, moi drodzy, weźmiemy sobie tutaj w obroty klawiaturę membranową. Klawiaturę membranową Krux Meteor, to jest Meteor Solar. Krux Solar i sobie ją dzisiaj, ludzie, przetestujemy w Counter Strike'u. Zobaczymy, jak nam się będzie grało. No i dobra, moi drodzy, ja jestem już w gierce, odpaliłem sobie deathmatcha w Counter Strike'u, więc tutaj troszkę poklikamy sobie te bociki, ale tu nie chodzi o to, żebyśmy jakoś mega cisnęli, tylko o to, żeby sprawdzić, czy nam się dobrze będzie ogólnie tutaj grało. No i powiem wam, że jest naprawdę spoko. Ja postawiłem tutaj na Krux Thorna myszkę, jak i również, moi drodzy, na klawiaturę krux Solar. Jest to klawiatura membranowa, tym razem gramy na membrance. Chciałem membranę przetestować, bo przeważnie testuję mechaniki, więc chcę również sprawdzić, jak działa membranówka. I powiem wam, że najbardziej ok jest to, że na tej klawiaturze bardzo dobrze by się nagrywało na YouTube'a. Mikrofon jej nie ściąga, przez co nie słyszycie tej klawiatury, jest mega cicha, co jest mega fajnym bajerem. Fajnie czuć pod palcami jakby te nasze klikerki, że każdy przycisk jest odczuwalny, jak naciskamy. No i do tego powiem wam, że prezentuje się wyglądowo naprawdę mega fajnie. Co do myszki, na myszce no graliśmy, myszkę już testowaliśmy, nawet jeden materiał był specjalnie poświęcony tej myszce. Powiem tak, laser w ogóle nie ucieka, śmiga się elegancko. Mamy na myszy tutaj zmiennik DPI, jak możecie zauważyć, możemy sobie przyspieszyć tutaj myszkę, możemy ją zmniejszyć, przyspieszenie, no i o Jezu, ale było szybko. Ja gram na najniższym DPI, jak to zawsze u mnie bywa w strzelankach. No i heady, powiem wam, że wchodzą jak najbardziej, no. Wchodzą, no bo ja gram też na boty, więc ciężko by było, gdyby to nam nie wchodziło. No ale klikamy wariatów, nie? Pyk, pyk, o Jezu, też Countera dawno nie grałem, więc spadek formy jest tutaj widoczny. Bierzemy sobie digielka i pyk, jedna bania. Patrzcie, ładujemy teraz same głowy, nie? Druga bania. Wiem, że to na boty, ale takie aima, powiem wam, że na botach również można poćwiczyć. Trafiłbym go, ale niestety nie chciało mi się chyba, że tak powiem, XD. Pyk. No, wejdzie ta głowa dzisiaj? No chyba nie wejdzie, chyba nie wejdzie. Nic nie mogę trafić. Bang, bang, dobra. Mamy heady strzelone. Tu jest jakiś wariacik, okej. Też mamy główeczkę rozdaną. No i co? No i co ja mogę powiedzieć, ludzie? Jeżeli chcecie wygrać zestaw klawiatura plus myszka, no to dajcie znać oczywiście w komentarzach z jakąś fajną historią, wiecie, dotyczącą waszej ulubionej postaci z gry, no i dlaczego to wy właśnie powinniście dostać tego typu zestaw. Ja się do was w komentarzach tutaj odezwę, wybierzemy zwycięzcę. Wtedy jakoś się zgadamy o kontakt mailowy, no i podeślę ci później sprzęty na podany przez ciebie adres. No i dobra, pyk, pyk, heady strzelamy, jedna główeczka rozdana, druga główeczka.
No, ciężko jest też przyzwyczaić się ludzie do nowych sprzętów, jeżeli zmieniacie tutaj sobie stanowisko, nie? Nigdy nie jest to proste, ale da się. Ale da się przyzwyczaić dosyć szybko, bo jak widzicie, tą myszkę złapaliśmy i klawiaturkę dosyć szybko. No i fajnie nam tutaj zaczynają te główeczki wchodzić. Powiem wam szczerze, że gdybym był na turnieju ze swoim ulubionym sprzętem, który jakby na którym trenuję i nagle by mi się, dajmy na to, coś popsuło, nie? I trzeba byłoby mi awaryjnego sprzętu, a miałbym pod ręką właśnie do wyboru sprzęcik ten, na którym aktualnie gram, to brałbym bez zastanowienia, nie? A może nawet bym się skusił na dłuższą metę, żeby ten sprzęt zostawić sobie jako taki swój main sprzęt, na którym mogę cisnąć w giereczki i ćwiczyć swoje skillsy e-sportowe. Ja kiedyś grałem troszkę sportowo, no ale moi drodzy, starość nie radość, wiek już swoje przeminął. Teraz pozostało mi tylko testować sprzęty, jak i również sobie pogrywać w gierki na YouTubie. No i tak to, moi drodzy, się to nam wszystko prezentuje, więc ja się będę z wami powoli żegnał. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, jeżeli chcecie więcej testów takich sprzętów, jeżeli chcecie jakieś konkursy na moim kanale, to również dajcie znać w komentarzach. No i trzymajcie się, do następnego, cześć wam! Zapraszam was też na stronę Kruxa, gdzie możecie te sprzęty sobie, moi drodzy, zakupić, jak i również o nich trochę poczytać i też pooglądać. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Życzę wam miłego dnia, no i cześć!